Choroba ma to do siebie, że nie zaczyna się od diagnozy. A przed diagnozą wiele lat prawdopodobnie to miałem.
Bo my, pacjenci, chcemy mówić pacjentom e, o tym, jak żyje się e, z e, naszymi chorobami, e, jak się czujemy, jak radzimy sobie w życiu.
Przez przypadek odkryłam, że mam A M D. Zakrywając prawe oko, zobaczyłam, że na lewe ja słabo widzę.
Nie twórzmy mitów, że można wykonać pewne cuda.
Oko Rady. Podcast dla zdrowia Twoich oczu. Rozmowy Małgorzaty Pacholec z ekspertami.
Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnych Okoradach. Nazywam się Małgorzata Pacholec, rozmawiam z ekspertami z dziedziny okulistyki i dzisiaj do naszego podcastu zaprosiłam wyjątkowych ekspertów. Do tej pory zapraszaliśmy lekarzy, genetyków, rehabilitantów, psychologów, a dzisiaj mamy no, najważniejsze osoby, dla których te, te okorady są dedykowane, a więc pacjentów. I dzisiejszymi ekspertami są Elżbieta Wrzosek, pacjentka z N A M D, czyli z wysiękowym e, zwyrodnieniem plamki żółtej. Witam Cię, Elu.
Witam również.
Wiesław Rudzki, pacjent z N A M D, czyli z zwyrodnieniem plamki żółtej związanym z wiekiem.
Dzień dobry.
Ehm, witam Cię, Wiesławie.
Też cię witam i witam.
Bardzo dziękuję, że przyjęliście zaproszenie. Od razu chcę powiedzieć, bo tu się przyznałam, że mam wielką tremę, bo my, pacjenci, chcemy mówić pacjentom e, o tym, jak żyje się z naszymi chorobami, jak się czujemy, jak radzimy sobie w życiu. I o to właśnie chciałabym zapytać dzisiejszych naszych ekspertów. A może zacznę od Elżbiety. Eluniu, wiem, że ty już długo chorujesz na A M D. Jesteś osobą bardzo aktywną. Myślę, że na ulicy nikt by nie zauważył, że masz problem. Kiedy to się zaczęło?
To się zaczęło czternaście lat temu. Jak jeszcze pracowałam, byłam aktywna zawodowo. I pracowałam z tą chorobą jeszcze cztery lata. Także to było dosyć dawno się zaczęło. Wtedy zaczęło się leczenie, jeszcze nie było programu lekowego, programie lekowym, tak.
Lekowego? Mówimy o programie lekowym.
I y, było to dla mnie wielkie zaskoczenie, ponieważ na początku nie odczuwałam tej choroby w ogóle, a przez przypadek odkryłam, że mam A M D. Zakrywając prawe oko, zobaczyłam, że na lewe ja słabo widzę i że obrazy mam szaro, szare, zamazane. No i udałam się do okulisty.
do, w zakładzie pracy, który mnie skierował dalej do prywatnej kliniki na szczegółowsze badania. I tam się okazało, że mam A M D wysiękowe.
Aha. Wtedy było już leczenie, ale niestety prywatne, prawda?
Prywatne.
Kosztowne.
Bardzo kosztowne. No, na szczęście jeszcze pracowałam, to było mnie na to stać.
I wzrok najważniejszy.
I wzrok jest oczywiście najważniejszy. I dopiero w dwa tysiące piętnastym roku otworzył się ten program A M D, lekowy A M D. I y, dostawałam zastrzyki dopiero w dwa tysiące szesnastym od lutego y, z tego programu.
Mhm, bo tak naprawdę wtedy, czyli wtedy można powiedzieć, ty jesteś jednym z pierwszych pacjentów, którzy byli zakwalifikowani do leczenia w programie, którym się chełpimy, który, który jest wielkim dobrodziejstwem, tak?
Tak, tak. Do leczenia. Oczywiście, bo leczenie A M D jest bardzo kosztowne. Także każdy zastrzyk kosztuje wiele tysięcy, kilka tysięcy złotych.
Kilka tysięcy złotych.
Wtedy jeszcze zastrzyki przyjmowało się raz w miesiącu. Także to było duży wydatek raz w miesiącu. Teraz już są te nowe leki y, udoskonalane i ten okres między iniekcjami wydłuża, wydłużył się do trzech miesięcy, ponad trzy miesiące.
Czyli ty jesteś takim, no, dowodem, widocznym dowodem na tym, że program działa, bo leczysz. Właśnie chciałam zapytać, czy uratowałaś wzrok w tym pierwszym oku, w którym zauważyłaś tę chorobę?
To znaczy nie. To się zatrzymało i już, już jest teraz to postać sucha i tego się nie leczy, ale wiadomo, że ta choroba przechodzi z jednego oka na drugie i gdy tylko zaczęło się w drugim, już pobierałam zastrzyki i dotychczas funkcjonuje nieźle, ponieważ funkcję oka tego, który nie dowidzi, przejęło oko prawe, a to tamto było lewe.
Funkcjonujesz nieźle.
Także i zastrzyki podtrzymują, że nadal widzę.
Aha. Czy boisz się leczenia? Yy, czy samych zastrzyków?
Nie, nie boję się, ponieważ yy, zresztą nigdy się nie bałam za bardzo.
Aha.
Yy, zaufałam lekarzowi, który to robi, ten sam lekarz od początku. I po prostu się przyzwyczaiłam do tego, wiem, co mnie czeka i nie, nie jestem zestresowana, jak idę na zastrzyk.
Jeszcze wrócę do, do, do rozmowy z Elą, ale Wiesława chciałam zapytać. E, Wiesław, jak z tobą było? Kiedy zauważyłeś, że masz problemy z widzeniem i czy od razu trafiłeś no, na właściwą ścieżkę, tak jak Ela?
No chciałeś, właściwie zapytałaś Elę, od kiedy wie, że chorowała i odpowiedziała konkretnie, a ja mogę odpowiedzieć, że nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem od kiedy. Dlatego, że choroba ma to do siebie, że nie zaczyna się od diagnozy.
A przed diagnozą wiele lat prawdopodobnie to miałem i już przed diagnozą na jakiś tam czas zacząłem odczuwać dyskomfort. Natomiast zganiałem to, że to prawdopodobnie jest dosyć prosta i łatwa i częsta i odwracalna rzecz pod tytułem zaćma. Jak zacząłem się cofać w pamięcią, to moje pierwsze jak gdyby doświadczenia, że coś może jest nie tak, ale to było już cofanie się do tyłu, zbiega się no z wiekiem czterdziestu paru czy pięćdziesięciu lat, dlatego że byłem człowiekiem czynnym i dużo jeżdżącym samochodem.
A no właśnie.
I pierwsza chyba rzecz, zwłaszcza że jedno oko, to tak jak powiedziała Ela, że zaczyna się od jednego, a potem przechodzi na drugie.
Przechodzi na drugie.
I pierwsza, pierwsza obserwacja to było to, że jechałem <laughs> samochodem na długiej trasie, ja jeździłem na długich trasach, po kilkaset kilometrów co najmniej. I zauważyłem, że mi e, faluje jedna z, lewa linia po prostu. Że nie jest prosta, tylko że zaczyna mi falować.
Aha, ta na jezdni, tak mówisz?
E, tak, ta, tak, tak jak są ten, to, ta, ta ograniczająca jezdnia.
Aha. Odgradzająca jezdnię. Mhm.
E, uważałem, że to jest prze, przelotne. Ten. Natomiast to, co jest istotne i dlatego i od tego minęło no, nie, około dwudziestu lat. E, dlatego, że zdiagnozowane to miałem już, miałem siedemdziesiąt lat w momencie, kiedy mi to zdiagnozowano, natomiast to te pierwsze to było czterdzieści. Natomiast, co jest istotne, też cofając się, przechodziłem jako człowiek pracujący, czynny, zarządzający i tak dalej, przechodziłem kontrolne badania, które były regularne, odwiedzałem okulistę, natomiast nikt nie zwracał uwagi, bo stawiano mnie przed, czy czytam i jak czytam i w której, której linijce, czy mam, ile mam minusów i ile mam ewentualnie plusów, natomiast nikt nie, nie wpadł na pomysł, na, nawet na taką prostą rzecz, jak dać test Amslera. I to tu jest kwestia też, istotne jest to, żeby szybko diagnozować, bo wtedy można reagować. Ja już po, po diagnozie to już miałem jedno oko zdegradowane dosyć mocno. Coś tam widzę, jakoś funkcjonuje, ale już miałem i drugie dosyć mocno zaatakowane.
Ja chciałam y, jeszcze raz was Państwa przedstawić, bo przedstawiłam was y, jako pacjentów z y, wysiękowym A M D I zmagającymi się z tym schorzeniem. Ale jesteście osobami przecież, które pełnią różne role społeczne, jesteście aktywnymi. Elżbieta, swoje życie zawodowe to jest stanowiska menadżerskie w dużych, dużej firmie. Matematyczka z wykształcenia. Wiesław jest aktorem, jest reżyserem, jest pedagogiem. A więc z całą pewnością ta sytuacja pogorszenia widzenia, tego, tego zmagania się, tego skoncentrowania na leczeniu musiała wpłynąć na wasze, na wasze życie zawodowe, ale też i może rodzinne, towarzyskie. No, Elu, czy tak było? Czy by miało to wpływ?
To znaczy ja pracowałam z tą chorobą jeszcze cztery lata. No, trochę to było utrudnione oczywiście, no ale sobie radziłam, ponieważ zawsze w biurze, przy komputerze można sobie powiększyć litery, wszystko, cyfry, prezentacje, no to można się nauczyć na pamięć, jak się robi prezentację, samemu zresztą. Także no, no to trochę było uciążliwe, ale aż nie tak bardzo. Pracowałam z tą chorobą od odkrycia jej cztery lata jeszcze. No, już przeszłam na emeryturę, no to wszystkie obowiązki domowe, wszystko wykonuję do, dotychczas. Pracuję dużo społecznie i y, myślę, że to mnie przeszkadzało i przeszkadza najbardziej w tym, że nie mogę szybko czytać książek, co było moim zawsze marzeniem. Odkładałam wszystkie książki, które przeczytam, na emeryturę.
No.
A na emeryturze przykra niespodzianka, że czytam to za pomocą okularów i lupy, a to jest uciążliwe.
Ale na to jest sposób, <laughs> zaraz ci też powiem.
To dobrze, tak.
Tak, zaraz będziemy mówić, tak. Aha.
Także, <laughs> także prowadzę, podróżuję.
Wiem, że podróż, wiem, że podróżujesz.
Tak.
Nawet opowiadałaś mi, jak to w tym roku chyba właśnie wspinałaś się na gigantycznie wysoki klif wcale po, bar, w Norwegii w bardzo, po bardzo trudnych schodach.
Tak, w Norwegii, tak, tak.
No, trzeba było się wspiąć i trzeba było zejść.
Poradziłam sobie. Oczywiście, oczywiście.
No więc myślę, że no to jest taki no, wyzwanie ekstremalne.
Tak.
Czyli można, mimo, mimo że e, jednak e, czujesz, że nie jest to ta sama sprawność e, wizualna, jak było przed chorobą.
Można. Oczywiście, szczególnie to jest uciążliwe, że nie widzi się twarzy z, z daleka.
Aha, no.
Że jak znajomi idą, to oni pierwsi muszą do mnie się odezwać, bo ja ich po prostu nie widzę. Poza tym widzę, to jest może ma i dobre plusy, bo ja nie widzę zmarszczek, starości znajomych, <laughs> tylko widzę ogól.
No to to jest ten pozytyw.
Nie, no wiesz, na pewno, na pewno ja zauważyłem, że wielkim plusem jest to, że mnie otacza w tej chwili bardzo dużo pięknych kobiet.
<laughs>
No właśnie, nie starzejących się.
Aha, no właśnie.
To się poprawiło, to jest pewien komfort.
Ale właśnie chciałam ciebie teraz, Wiesiu, zapytać właśnie no, to samo. No, zawód, który, który wykony-, wykonujesz, wykonywałeś, no, aktorstwo, reżyserowanie, no, myślę, że wymaga takiego przemieszczania się. To nie jest to samo ciągle miejsce. Czy ta choroba, no, utrudnia ci?
Wiesz, tutaj <laughs> bardzo ładną rzecz powiedziała Ela, że na początku, że jesteśmy emerytami, bo i Ela, i ja jesteśmy emerytami, tylko że emerytura ma, to właściwie ludzie z emeryturą mają, są, dzielą się właściwie na dwie, dwa typy. Są ludzie, którzy są na emeryturze i są ludzie, którzy y, pobierają zasłużone świadczenie czy stypendium z zusu i jednocześnie są aktywni. Raczej należymy do tej drugiej grupy. Czy mi przeszkadzało? Po pierwsze, nie wiedząc nawet o tym, że mam dysfunkcję, przez wiele lat uprawiałem zawód, nie mając zielonego pojęcia o tym i to dosyć skutecznie. Zarówno jako belfer akademicki, jak i no, tak naprawdę diagnoza choroby zbiegła mi się z okresem już takiej uczelnianej emerytury, czyli z siedemdziesiątką. I do tamtej pory jakoś funkcjonowałem normalnie. Nie przerwałem po diagnozie mojej pracy uczelnianej, bo jeszcze byłem zapraszany i przez ładnych parę lat prowadziłem zajęcia. Też tak jak Ela, działam społecznie w różnych tam organizacjach. Jestem dosyć aktywny. Zawodowo mogłoby mi przeszkodzić w zasadzie jedna rzecz, to też może być zabawne, dlatego że na pewno bycie na planie, czy nawet reżyseria nie jest dla mnie wykluczona. Natomiast wykluczone jest dla mnie nagrywanie książek i dubbingi. I to się wiąże po prostu z szybkim czytaniem tak zwanym czarnodrukowym. A przy okazji książki można czytać. To, co mnie ściągnęło do, w krąg y, Polskiego Związku Niewidomych tak naprawdę, to było to, że chciałem mieć dostęp do y, tej biblioteki mówionej.
Do biblioteki. Książek mówionych, tak zwanych audio.
I nawiasem mówiąc, y, będę to reklamował, ale to są tak samo audiobooki, a ta biblioteka, która korzysta z bardzo dobrze nagranych książek i klasyki, ale nie tylko, bo to, tam mi nawet w moich pracach historycznych niektóre rzeczy się przydają, które są tam. I z dużą przyjemnością korzystam w tej chwili z tej biblioteki czytanej, w ogóle, w ogóle z plików.
I dużo czytasz, i dużo czytasz, mimo że nie możesz czytać czarnodrukowego.
Dużo, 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 dużo korzystam z, z audiobooków.
Mhm.
Natomiast w sprawach tych takich społecznych czy zawodowych nie zauważam.
Informuję moich znajomych o tym, że nie jestem cham i jeżeli nie kłaniam się, to dlatego, że nie poznaję.
No tak, to wszyscy wiedzą, tak.
Ale no nie, tak wiedzą, nie wiedzą. Ja też, chci- to jest moje kolejne pytanie, czy mm, był, są sytuacje albo były sytuacje trudne, z którymi dopiero musieliście się nauczyć y, mierzyć i, i pokonywać te trudne sytuacje. Chociażby to, że nie właśnie, że nie, e, nie kłaniacie się, nie, odz- nie, nie zauważacie, prawda, kogoś. E, Na pewno jest tak, że coś się rozleje, czegoś się nie zauważy, coś się potrąci. No, czy są?
To znaczy u mnie to raczej takich sytuacji chyba nie ma, bo pewne rzeczy w domu to robię automatycznie, a jak jestem na spotkaniach, no to raczej się rozmawia. Yy, notować notuję sobie, także to nie ma problemów z tym. No jeżeli właśnie, jeżeli chodzę do, na wystawy czy do kina, to biorę sobie odpowiednie narzędzie, z którego się wspomagam i, i staram się patrzeć pozytywnie, nie rozpatruję tego, co to by było, gdyby było, gdybym miała dobry wzrok. A miałam całe życie bardzo dobry wzrok, także nie nosiłam nigdy okularów.
No, Ela, jesteś, jesteś przykładem e, pacjentki, która jest e, no właśnie sukcesem, prawda, tej terapii zastosowanej e, wcześniej w tym drugim oku, prawda, i masz zachowany. Także e, jest, funkcjonujesz tak naprawdę jak osoba peł-, pełnosprawna, widząca i e, e, z pewnymi ograniczeniami, tak? Z pewnymi ograniczeniami, ale już nauczyłaś się być po prostu ostrożniejszą i, i zauważać to.
Oczywiście, oczywiście. Tak.
Wiesiu, czy ty też masz swoje sposoby radzenia sobie, bo w twoim przypadku no, to leczenie nie, nie było zastosowane, ale późno. I mhm.
Było późno, ale też nie mogę powiedzieć, że było nieskuteczne.
No, czy było skuteczne, ale etap inny, prawda?
Dlatego, że, dlatego, że to już na takim etapie, na takim etapie nastąpiło, że już nie nadawa-, nie nadawałem do programów lekowych, dlatego, że już miałem zbyt, tak, już miałem za słabe, za słabe, za słabe widzenie.
Zatrzymała się choroba. Dużo blizn pewnie, tak.
Natomiast to, co zastrzyki, które jednak mi tam zaproponowano, spowodowały, że zmieniło mi się wysiękowe na suche, czyli wysuszono.
Wys- wysuszono zostało.
Oczywiście zostały blizny. Można żartować, żeby blizny, prawda, nie pokrywały się w prawym i w lewym oku, bo wtedy akurat jedno nadrabia w drugim. To przepraszam, to są nasze jak gdyby takie wewnętrzne dowcipy.
Takie, takie czarny humor.
Natomiast, natomiast czarny, no ale to sobie człowiek z tym daje radę.
E, Natomiast teraz jestem po prostu pod opieką O C T, czy to się nie na Karmelickiej zresztą, w tej przychodni ten reklamuję, dlatego że korzystam z, z, ze stałej opieki tam.
Reklamujemy tą przychodnię. Pols- to jest Karmelicka, czyli w Warszawie Centralna Przychodnia Rehabilitacyjno-Lecznicza Polskiego Związku Niewidomych. Miejsce bardzo dobre dla osób, które, która holistycznie, która interdyscyplinarnie pomaga pacjentom.
I nie wiem, czy nie jedyna tak naprawdę rehabilitacyjna w Polsce. W Polsce.
Są tam wspaniali okuliści, ale też i wspaniali rehabilitanci, specjaliści, którzy właśnie pomagają jak żyć, jak funkcjonować, dobierają pomoce optyczne, tak?
Tak po prostu trzeba sobie jasno powiedzieć, że rehabilitacja w wypadku wzrokowym to niestety nie jest masaż, który poprawi funkcjonowanie, tylko to jest zaproponowanie odpowiednich pomocy optycznych. Ja korzystam z tych pomocy i funkcjonuję. Ja funkcjonując społecznie także działałem, działam i działam w tej chwili też między ludźmi. Nawet jakieś tam zarządcze funkcje pełniłem i pełnię. Ludzie akceptowali nawet moje, jak komunikowałem, bo zawsze współpracownikom komunikuję, że mam to. Bawi mi to czasami, jak że zapominają o tym, że ja nie dowidzę i że muszę im przypomnieć czasami, że jak mi podtykają kartkę pod nos, to muszę sięgnąć po lupę, ale to już jest inna sprawa.
Aha. Aha.
Natomiast to się daje przewalczyć. I dyskomfort. Odstawiłem samochód, jak tylko się dowiedziałem, bo jeszcze mając kłopoty, a nie wiedząc o tym, jeszcze prowadziłem samochód, dlatego że ja jeździłem bardzo dużo. To jeździłem po Polsce, jeździłem dużo i poza Polską. Natomiast tuż po diagnozie, że w momencie, kiedy dowiedziałem się, że to jest nieodwracalne, odstawiłem samochód bezwzględnie. Nie, ja uważam, że każdy, kto zaczyna mieć kłopoty ze wzrokiem, powinien to zrobić. Nie sprawiło mi to wstrętu, dlatego że po prostu miałem już, lubiłem, jeździłem szybko, jeździłem dużo, a pod koniec miałem już dyskomfort. Kosztowało mnie to dużo, no po prostu kosztowało mnie to, jeździłem ciągle, to, to, to było coś takiego jak jeżdżenie w ciężkiej mgle, tylko że ja wiedziałem, że jadę w mgle, ale inni dookoła nie wiedzieli.
Nie czułeś się pewnie, tak. Stresu.
I to trzeba było przerwać. Ale mówię, już miałem na tyle dyskomfort, że nie sprawiło mi odstawienie dyskomfortu.
Że była to w pewnym sensie ulga, tak? Że się już nie muszę narażać, tak, tak, bo myślę, że to jest takie odbarczenie.
A w życiu zawodowym czy w życiu takim tym społecznym Jakoś sobie daję radę, nie zauważam. Możliwe, że to, że akurat ileś lat działałem w niewiedzy, było już pomocą rehabilitacyjną.
Aha. No może tak, że to jest takie,
Taką bezwiedną pomocą rehabilitacyjną.
taka samopomoc, tak? Radzenia sobie, bo chcę, bo to jest apetyt na życie właśnie.
To jest, powiedziałbym, że to nastąpiło naturalnie, więc nie, że ja raptem kryłem się przed czymś, czy mam taką silną wolę, czy coś tak. Po prostu tak się, tak się stało.
Ja chciałam powiedzieć, że dzisiejsi nasi goście, eksperci, y, są osobami, które no mają, jak widać, mają dalej cały czas apetyt na, na życie, na życie aktywne, na życie mimo choroby, która w pewnym sensie na pewno ogranicza e, sprawność, e, ale też e, kierujemy przesłanie do innych pacjentów, którzy boją się o to, e, jak będzie wyglądało ich życie, e, bo wiedzą, że mają chorobę postępującą. Chyba jesteśmy tutaj we trójkę przykładem, że można żyć z chorobą. Ela, dzięki temu, że funkcjonuje w Polsce ten wspaniały program le- lekowy leczenia, w tej chwili on się nazywa nie tylko plamki, ale siatkówki. Ogólnie jest tam też, jeszcze są inne jednostki chorobowe, jak cukrzycowy obrzęk plamki żółtej i zakrzep żyły środkowej, także cieszymy się, że mamy w Polsce taki bardzo dobry program, ale jest to program, który zapewnia, że ludzie będą mogli zachować wzrok na długo. I Ela jest tego dowodem. Wiesław jest przykładem osoby, która mimo tego, że to leczenie było wdrożone za późno, żeby przyniosło taki bardzo no, widoczny efekt, ale mimo tego funkcjonuje bardzo aktywnie i jest osobą bardzo pogodną, uśmiechniętą i otoczoną ludźmi.
No, Małgosiu, tutaj chyba trzeba sobie powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Dlatego, że jak pamiętasz, były takie grupy, które zresztą też brałaś udział i właściwie organizowałaś. Grupy ludzi, którzy mieli kłopoty wzrokowe i nastąpiło spotkanie ich. Zresztą ty byłaś animatorką tego. I ludzie wymieniali się informacjami, byli bardzo różni, byli załamani i byli tacy, którzy utrzymują do dzisiaj kontakt i są aktywni. E, Najgorzej jest wyjść z tego załamania.
No właśnie. I to jest, ta, i to jest te, ten nasz przekaz, że szukajmy wokół siebie ludzi, znaczy nie, nie, nie próbujmy sobie sami w, so, w cichutku po dom, w domku siedzieć.
I czasami nie można. A poza tym nie twórzmy mitów, że można wykonać pewne cuda.
A no właśnie.
Dlatego, że wiesz, ja nie uważam się za pokrzywdzonego w leczeniu, Dlatego, że trzeba mieć świadomość, że w momencie, kiedy nastąpiła już ta degeneracja plamki żółtej, to są to rzeczy nieodwracalne.
To jest to nieodwracalne.
I teraz, jeżeli się nawet przechodzi przez program lekowy, poprzez zastrzyki, to sukcesem tego jest zatrzymanie. I ja uważam, że w tej chwili, mając to, co miałem i będąc pod opieką sensownego lekarza na Karmelickiej, mając już ileś lat, będąc pod opieką i stałego O C T i tego, że się mną opiekuje i to, że się to utrzymuje na tym samym poziomie i mam to samo widzenie przez ileś lat, to to już jest sukces.
Poziomie. Mhm.
Oczywiście, też jesteś szczęściarzem.
I tak należy do tego podchodzić.
<laughs> Oczywiście. Kochani, ja myślę, że zostawmy, ja myślę, że to jest bardzo optymistyczne to, co mówimy, chociaż myślę, że ta trema moja początkowa mogła być podyktowana, że o, co tu będzie mówione, będziemy płakać. Nie płaczemy, uśmiechamy się i tak niech zostanie. Pięknie Państwu dziękuję. Przedstawię jeszcze raz. Elżbieta Wrzosek,
Od czternastu lat chora, chora.
od czternastu lat lecząca się z, ze świetnymi efektami, aktywna, aktywna społecznie, uśmiechnięta, sprawna. Wiesław Rudzki, tak jak powiedziałam, aktor, reżyser, pedagog i społecznik, uśmiechnięty, aktywny. I ja żegnam Państwa, Małgorzata Pacholec. Zapraszam do oglądania kolejnych Okorad.
Jeżeli podobają Ci się takie treści, przekaż ten film dalej, aby mógł trafić do jak największej liczby osób. To dla nas bardzo ważne. Zostaw subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych odcinków.